Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dawno nic nie nagrywałem. No ale tak jak mówiłem, wakacje to jest zupełnie inny okres. No co, zróbmy takie może krótkie podsumowanie tego Polarisa. Czy to jest dobry sprzęt, czy to nie jest dobry sprzęt. Pojechał ze mną do Macedonii. Wrócił cały zdrowy. Co się zepsuło? Opowiem też, czy w ogóle coś się zepsuło, w jaki sposób, jak się przygotować tam do tego, żebyście później nie byli zdziwieni, jeśli ktoś tam będzie chciał się wybrać, no to wiadomo, że polecam. Ogólnie wypad super. Są tam jakieś tam krótkie relacje na moim kanale. Zacznijmy od tego, co się zepsuło, tak? W sumie to poza dwoma oponami rozciętymi urwało mi się tylko jakieś mocowanie akumulatora, a teren był naprawdę, no, delikatnie ujmując, wymagający, tak? Właśnie przystąpiłem do mycia tego wszystkiego. No to już tyle czasu, a tutaj taka doraźna naprawa, wiadomo. Jeszcze schodzi mi też z drugiego, nie wiem, też pewnie jest coś rozcięte. Powyciągałem te wszystkie kufry. Jest tu mnóstwo tego. No i właśnie, wracajmy. Wróćmy do, do początku. Czy Polaris to dobry sprzęt? Do takich wyjazdów jak Macedonia, tam te wszystkie podjazdy skalne, te dziury, doły, przeloty asfaltowe, idealne. Nie za szeroki, nie za duży, wszędzie się mieści. Także tutaj, jeśli chodzi o wygodę, a wiecie, że byłem w zeszłym roku tym swoim kanamikiem, to jeszcze są takie, o, jakby tu jego pozostałości, bo tam się na skale zatrzymałem trochę bokiem, nie dało inaczej. No ale to, co tutaj się zniszczyło, a to, co tu się zewnętrznie zniszczyło, to w ogóle... Jeśli ktoś chce jechać sprzętem, a chciałby go zachować, nie wiem, nowego, czy tam no, różnie mają ludzie pomysły, no to zapomnijcie o tym. Ten sprzęt nie miał ani jednej rysy, jak go brałem, dopóki nie pojechałem do Macedonii. Zobaczcie na ten plastik. Ten plastik to w ogóle to jest chyba jedna wielka rysa. dziewięćdziesiąt procent terenów tam górskich to cały czas rąbiecie po drzewach. Zobaczcie na dachu, co się dzieje. Cały czas trzesz bokami o drzewa. Calusieńki czas. Czasem większe, mniejsze, jałowce. No mówię, no co tutaj się porobiło, to jak ktoś jest estetą, to niech sobie od razu oklei taki sprzęt, bo jeden taki wyjazd i z nowego, no jest tak jak widzicie tutaj, no to jest Masakra, jeśli chodzi o rysowanie sprzętu. Jeśli chodzi, mówię, o awarię, poza rozłączonym, tam urwanym mocowaniem akumulatora, nic tu mi się nie stało. Sprawiał się bardzo dobrze. W porównaniu do Mavericków nie grzał się. Polaris ma dwie chłodnice, jak widać. Zajebiście duży wentylator. A Maverick, z tego co widziałem, jak tam rozbierali, ma wentylator normalnie z Kanama tysiąca, co jest <laughs> dziwne. No ale tak już jest, tak? Maverick pod górkę miał ciężko, troszkę przy, przywrócona chłodnica, już się gotował. Jakoś tam sobie serwis poradził z tym. No tutaj wiadomo, tak, jakiś tam filtr powietrza. Jak już tutaj jesteśmy, jest dużo większy niż, niż w... Tam czyszczałem, czyściłem go oczywiście regularnie, jest dużo większy niż w kładzie. Bez porównania myślę, że trzy razy większy. Także tutaj oczywiście wszystko myte jest wodą w środku. Na razie to tylko takie mycie wstępne, żeby to dobrze umyć. <laughs> Następna sprawa. Kurde, przepraszam. Rozróżniająca kłada od U T V-ki. Po godzinie mycia <laughs> mamy to trochę podmyte. <laughs> A do umycia to brakuje tu jeszcze mi co najmniej dwóch godzin. No mycie tego to jest koszmar. Powiem wam szczerze, że mycie naprawdę... O, tu się coś tam też rozdarło od jakiejś gałęzi. No to standard. Także Macedonia dwadzieścia cztery dwa tysiące dwudziesty czwarty można uznać za zaliczoną. No mówię, no nie pozaczepiałem zbytnio niczym. Chyba raczej tak starałem się uważać. No z tyłu tu jest taki nosek, ale on jest metalowy, tam ze dwa razy dziugnąłem. Gdzieś tam podłogą trochę, no nie da się w tych rowach, w tych kamieniach, ale jak się uważa, to amortyzatory robią zarąbistą robotę. W radiu jest sterowanie, utwardza się jednym kliknięciem na kierownicy, także już później nie dobijamy, zjeżdżając z górki, widząc, że nie ma już ratunku, jedziecie na zawieszeniu miękkim, wciskacie ten guzik, ono błyskawicznie robi się twarde jak beton, także nie dobijecie, nie wyfruniecie. Polaris naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Czy to dobry sprzęt? Uważam, że dobry sprzęt. Jeżdżę już tym trochę, no nie zrobiłem może jakoś tam wiele kilometrów, ale nie byłem tam sam. Pola- żaden Polaris, jeśli chodzi o U T V-y, co prawda nie było kłada, nie miał ani jednej awarii. No wiadomo, że to się wszystko szybko starzeje, tak jak widzicie, to jest sprzęt trzy lata, się trochę amortyzator wyciera, ale tu mi doradził Krzyś od serwisu, że trzeba sprężynę ustawić na te strzałki jedną na jedną strzałkę, właśnie jakbyście chcieli wiedzieć kiedyś, ktoś kto ma U T V-a może zamierza kupić. Sprężyna musi się kończyć na tej strzałce, druga na drugiej strzałce, to się wtedy wyrównuje, nie będzie tak tarło. Także to zostało mi do zrobienia. Oczywiście serwis cały teraz już tak, bo byłem i na Mazurach, i, i na Macedonii. Teraz trzeba wymienić olej w skrzyni, w silniku, w przednim moście. W przednim moście to w ogóle wchodzi tak mało, że to jest śmiech na sali. Ja zawsze trochę to pochylam jakoś, żeby, żeby wlać trochę więcej, bo to przecież to co tam wchodzi, to, to jest jakaś żenada.
No wiadomo, siedzenia się wyjmuje do mycia, wszystko tutaj jest wodoodporne jakby. Te kuferki, szybki montaż, ten lock and ride, czy jak to tam się nazywa. Opony mam na zapas, jeszcze cztery, więc coś tam się wybierze. I mówię, no poza tym, że wszystko jest zrysowane, jak wygląda jak stare ścierwo, to no to bardzo fajnie tam tym się jeździ. W porównaniu do mojego Kanamika nie umęczyło mnie to wcale. Miałem jeszcze też pasażera, bo oni mieli we dwóch jechać na kładzie, a to jest bezsens całkowity tam. Tylko mówię, no teraz trzeba było go jakoś domyć, ale to naprawdę jest, to się myje tam pół godziny, to nie wiem, co to trzeba robić przez pół godziny. No a to, a i jeszcze jedna sprawa, koszty, tak? No koszty zawiezienia tego sprzętu w porównaniu do kłada, no też są niewspółmierne, jeśli chodzi o taki wyjazd. Nawet jeśli chcecie sami zawieźć, tak? Kładzika, przyczepka, samochodzik osobowy, cokolwiek, bez uprawnień idziecie. No tutaj albo trzeba mieć, wypożyczyć lawetę, albo mieć prawo jazdy na przyczepy, bo to już przekracza to siedemset pięćdziesiąt kilo, trochę więcej waży, więc no tutaj jest to następny, zawsze powtarzam, problem gabarytowo też to jest dosyć duże. Także wszystko tu jest jak na wielkość, on jest razy dwa, to koszty też są razy dwa. Żebyście wiedzieli, jak macie kłada, ileś to kosztuje, to tu od razu mnóżcie to przez dwa. I wtedy dopiero nie będziecie rozczarowani, tak? Klocki chyba jeszcze są, ale to wszystko sobie sprawdzę. Później jak już go e, chyba domyję, co naprawdę jest nie lada wyczynem, żeby to domyć. Ciągle gdzieś ten piach, coś ciągle gdzieś wyłazi. <laughs> No ale taki już jest. Już taki jest, inny nie będzie. Nie lubię tego myć, strasznie go nie lubię myć. A nie daj Boże tym błocie upalać, no to ja powodzenia życzę wszystkim. Bo mycie to chyba trzeba, nie wiem, sobie drugie życie jakieś jeszcze załatwić, żeby zdążyć na czas. No w kładziku oczywiście wspomaganie jeszcze nie naprawiłem, bo w upał nie jeżdżę, wiadomo. No, a nowe felgi jakieś tam będą do tych opon błotnych, już leżą, czekają na montaż. Od razu może wjadę też z nowym przodem. No to już zaraz będzie po lecie, ale tam to raczej nie będę chyba nim jeździł. Wolę jednak jeździć tamtym, jest wygodniej, jest fajniej, jest dużo lepiej. Także tutaj w moim wieku już to naprawdę no, bez porównania. Jazda R Z R-em, tak jak te góry tam, tam gdzie wjeżdżałem nim bez problemu, no to kłady nawet w maksie odklejały się tam. Kolega miał rolkę, pozdrawiam serdecznie chłopaków z gór. Naprawdę niesamowicie zawzięci, nie odpuszczali, nie było drogi, robili drogę. We trzech na tych kładach, naprawdę zgrany team. No mówię, jedna rolka, jeden miał tam, nie pękał, podnieśli go i dalej. Także tutaj to Wiek robi też swoje, młodsi, tak? Dużo młodsi, dużo sprawniejsi. No i jeszcze tam im się chce, no nie powiem, żebym nie pojechał, ale to, ale to po co? Głównie to ja go kupiłem z myślą o tym, żeby właśnie robić takie dalsze wyprawy, nie tutaj w koło po błocie, bo to jest bez sens. Czy Polaris jest dobry? Jest dobry. Jest dobry do tego, do czego ja go używam. Nie wiem, jak to inny. Ja używam go tylko do rekreacji, do dalekich przelotów właśnie, do takich wyjazdów. Muzyka się przydaje, radio też gdzieś tam na postoju, fajnie można sobie tam wrzucić kawałek muzyczki, wszystko sobie gra. Kurde. Pakowność jego niesamowita w tych kufrach, wszystko zmieścicie, także tutaj to bez problemu. Trwałość, zużycie paliwa jak wolno, porównywalne dokłada, zbiornik większy, to to akurat, akurat nie jest problemem. Później sprawdzę na podnośniku całe zawieszenie, jak to wygląda, ile to dostało, przestawię te amortyzatory. Muszę też trochę o niego zadbać, bo też już trzy tygodnie prawie minęło od... Zaraz będzie od powrotu, a ja jeszcze go tutaj nie umyłem. Spróbujemy najpierw trochę umyć, później <laughs> jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. <laughs> Śmiechu warta. No ale tak to już jest z tym sprzętem. O, szybko jeszcze kleik jakiś został. Też ją wyczyścimy, jest czym. Także jeśli chodzi o quada, no nie mam co tam wam na razie nagrywać. Fajnie chodzi po tym wszystkim, pokażę wam kiedyś, poproszę syna mnie nagra, jak przy czterdziestu na godzinę jeszcze idzie na gumę autentycznie. Nie ściemniam, wystarczy go tylko leciutko gazem przydusić, żeby troszeczkę kucnął na przód i maneta i jedziemy na dwóch kołach. Tak jak tutaj ostatnio jechałem, to zacząłem stąd, skończyłem gdzieś tam przy tym dużym domu. Kurde, wstyd powiedzieć, ile było na liczniku, nie będę mówił. Uff, czasem człowiek nie wiem, co tam ma w głowie. <laughs> Stary, a głupi. Także z podsumowania to na razie tyle. Pozdrawiam wszystkich wiernych swoich tutaj fanów, bądź tych, którzy lubią coś usłyszeć ciekawego, bądź nieciekawego. Staram się, mówię, przekazywać wam taką wiedzę, no, bardziej techniczną, tak, żebyście wiedzieli, z czym to się je, z czym to się wiąże, czy warto, czy nie warto, sami to ocenicie pod względem jazdy, komfortu. Ja mówię, chciałem koniecznie z tym zawieszeniem. Macie miękko, macie twardo, macie wybór. To jest super sprawa. Uważam, że to jest jeden z najlepszych rzeczy. No wiadomo, że zawieszenie podstawa. Najlepsza rzecz, jaka może być, ten Foxik z tym, z tą regulacją.
Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia na szlaku. Niedługo będą jakieś tam nowe ogrywki, nowe porównania. Eee, ostatnio dowiedziałem się, że będzie tutaj chyba nowe C F Moto, jakieś osiemset pięćdziesiąt, jakiś tam marka kolega kupił. Chcecie? Coś tam można ograć. Może da mi się przejechać, <laughs> może się nie pogniewa, jak źle się wyrażę. Aczkolwiek nie wiem, czy się źle wyrażę, bo nie wiem, nie jeździłem, nie będę mówił. Sami wiecie, że jestem fanem Can-Ama, to nie o to chodzi. Nie obrażam tu nikogo, kto jeździ na C F Moto, absolutnie, bo C F Moto się uczy też. Wiele rzeczy zmienia, choćby nawet ten fajny wyświetlacz, co robią. No naprawdę, dla mnie rewelacja. No tu jeszcze mamy taki licznik w Can-Amie prawdziwy, tak, powiedzmy, wskazówkowy, ale to, co już później zrobili, no to to już jest żenada. Kurde, to jest w ogóle, myśmy się cofali w rozwoju. No Polaris to wiadomo, że tam ten wyświetlacz robi swoje, tam wszystkie są dane, to, to, to w ogóle jest, nie korzystam też z tych funkcji za aż tyle, ale, ale przydaje się mimo wszystko. Także tutaj mamy Can-Am kontra Polaris, jeśli chodzi o R Z, o R Z R-a. Jeśli miałbym kupić Mavericka, mocno bym się zastanawiał. Nie wiem, nie jeździłem, musiałbym mieć, porównać, bo widziałem, jak się tam sprawowały. No to tutaj to naprawdę bez problemu. Wszystkie dojechały, żadnych poza oponami nikt nie miał żadnego problemu. A naprawdę te wpierdziel tam był po tych górach, kamieniach, skałach. Kurde, no to jeszcze on tyle nie dostał. Ale sprawował się dzielnie, poza tym, że plastiki nie istnieją już w stanie takim, jaki były, no to nie ma to znaczenia, tak? To, to i tak wszystko w razie jakiejś tam wywrotki, to rozbieracie się z tego, zostaje goła rama. To nie o to chodzi, żeby to trzymać pod kocem, tylko chodzi o to, żeby to sprawiało wam jak największą frajdę. Tylko mówię, no jak ktoś lubi, żeby był piękny i stał piękny przed garażem, Macedonia <laughs> zniszczy go <laughs> na miazgę. Kład nie, kład tam się mieści bez problemu, także to przecież też nim byłem, zobaczcie, że tyle wycofania nie jest zniszczone, naprawdę to, to jest super. No, oczywiście zawsze czyściutki stoi, umyty. A tutaj jest jak jest, ale jest dobrze. Także do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Polecam R Z R-a, jeśli ktoś komuś się znudzi quad, bądź może pierwszy. No oczywiście turbo, tak, bo turbo to jednak robi robotę. Nie każdy tam idzie pełną manetą, ale jak trzeba gdzieś tam, wierzcie mi, jak przyciśniecie, co to tak idzie, że kurde, no nawet nie stęknie. Tam, gdzie quad nie ma szans podjechać, to tym idziecie, pff, tylko idzie gwizd. Oczywiście mówimy o utwardzonych jakichś takich podjazdach, nie błoto. Błoto, woda, tutaj to w ogóle jest kaplica, tu jest nisko wylot, od razu zaraz z paska, tu się wjedziecie, od razu się nalewa, także dotąd woda tylko, czyli mamy dokąd, no nie powiem do po co, zależy gdzie kto ma jaja, <laughs> na jakiej wysokości. No i tylko jakieś tam mycia, mycia, mycia. I znowu czekamy na jakąś dłuższą wyprawę, może jakieś Mazury. U mojego pięknie go wyczyszczę, spróbuję jakimiś tam środkami, żeby, żeby znowu go tam troszkę zabezpieczyć.
A jak nie będę jakiś tam robił wypraw, no to pójdzie do sprzedania, tak? Ale na pewno to ogłoszę gdzieś tam, czy na YouTubie, czy gdzieś, rozstaniemy się z nim. Nie przedłużam, dziękuję wszystkim za uwagę. Jeszcze raz. Tu stoi pogromca wszystkiego. <laughs> Top of the top. To jest mój konik, ja to uwielbiam. Nie będę mówił głośno, ale już czekam na nowy przód. Może żona ogląda na tych nowych lampach, bo tam kompletują chłopaki. Składowanie kropka p l, pozdrawiam. No coś trzeba zmienić, te lampy już mnie wkurzają i kleiłem je i cudowałem i ciągle ta wlatuje, ciągle ta woda, kurde, to, to z AliExpress, wiecie jakie to są lampy do pierwszej kałuży. Może czy od razu z wyniesieniem coś spróbujemy zrobić nowego. <laughs> Bo już się robi nudno, dawno tu nie dokładałem parę tysięcy, więc <laughs> nie, śmieję się, żartuję. Zawsze się coś tam dokłada, ale, ale nowy przód jest fajny. Zobaczymy, jak tu siądzie. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. O, tysiąc R to jest tysiąc R. Do zobaczenia.